Pałki, pałki YouTubie. <laughs>
Siema. Właśnie próbuję od gościa adres wyciągnąć.
To będzie piękna gra już w menu tak grubo się wyzywają, że uuu. Gościu nam mówi, czym mamy grać. Nie podoba mu się, że gram Lux, mam grać albo y, czym? Lux, y, tą y, Lulu al, albo Yumi, ta, i niczym innym.
Lulu. Yumi.
I już jestem frajerem, cfelem, moja matka została przeruchana, tak jak i cała rodzina. Tutaj wszyscy już zostaliśmy zwyzywani, bo jak mogło im dobrać Emeralda cztery do D jeden. Także Polaczki jak zawsze w cenie. Tutaj bardzo ludzie lubią się wyzywać. Szczególnie Polacy. <clears throat> O, teraz dobra, fokus i wygrajmy. Chciałem ich zmutować. <laughs> Chciałem ich wszystkich wymutować, ale kurwa... Nie, nie, zostawimy to, będziecie mogli się chociaż pośmiać z tego, co tu się odpierdala.
Ja mu kurwie nie odpuszczę, nie napisałem mu nie odpuszczę ci kurwo, dawaj adres.
<laughs> Bartuś już, już nie.
Ja mówię, ja biorę jutro wolne, zaraz tankuję do pełna i jadę.
<laughs> Ja mam chyba ten... Yy... No... Cenzurę czatu mi gwiazdkuje to, co oni piszą w większości.
Wszystkim gwiazdkuję.
Tak? A. W ogóle na Samirę gramy. Jak to się wydarzyło, że ty Samiry nie zbanowałeś?
Bo tak się cisnąłem z gościem, że nie zdążyłem jej zbanować.
Mm, to zajebiście. Także jakże widzicie wyzywanie się na czacie, to zawsze jest błąd, kurwa.
A ty za to nie, nie zbanowałeś Morgany.
No jak nie?
Jak nie?
Jest Morgana przecież.
Jest Morgana, no mi.
Ty! O jak to się wydarzyło? To w ogóle nie zbanowaliśmy przez tych cweli, kurwa, co nas wyzywali.
Ty.
Cały, cały wybór postaci.
No.
Emocje wzięły górę. Mam nadzieję, kurwa, że pozabijamy ich tak, rozkerniemy tą grę, że zamkną pizdy Polaczki pierdolone, bo takich to już trzeba od Polaczków wyzywać, szmaciarzy jebanych. Nienawidzę na takie kurwy, z takimi kurwami grać.
Dobra, masz szczęście, że gra jest dla mnie ważniejsza, ale ja i tak go dodaję po tym meczu.
<laughs>
Chłopie, no co to ja mu nie odpuszczę, nie?
W dżungli u nas są. Biją Viego.
Dżunglę, no, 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 no.
Się dał wyruchać, kurwa.
Jego już ma
Dał się zrobić jak, jak ciota dał się zrobić w tej dżungli, kurwa, ale dalej wszystkich będzie obwiniał, nie?
zero jeden.
Pamiętajcie, nigdy nie obwiniajcie kogoś za swoje błędy, za to, że jesteście, kurwa, cięcy albo że coś spierdoliliście, kurwa, no.
No jak?
Nie wolno tak robić, kurwa, trzeba brać na klatę, kurwa, i się poprawić, a nie obwiniać cały świat, o Jezu, kurwa, jak jest źle, no. I my rozpierdalamy, a oni jak cioty, kurwa, grają. No już pizdę zamknęli, widzę.
No. On mi będzie mówił, z czym ja mam grać, czy ja mam grać z healem, czy z exhaustem, czy z flashem, czy z ignite'em, no.
Bo gościu jest w D jeden. O jaki on jest pro, o jaki on jest dobry.
No i co, no kurwa.
Co to jest D jeden? Kurwa, przecież my byliśmy już, ja pierdolę.
Gdzie byłem już w D jeden? Co to ma być?
Oj, bo Samira na ulta się czai. Coś mi się tak wydaje. Kurwa. Dobra. Brawo.
Nikola. A ta ciota dalej zero jeden.
No chwila właśnie.
No i dobrze. No hej, to ja bym mógł to mu kulkę w dupę wpierdolić. Ale no mnie tak zagotował, tak mi ciśnienie skoczyło, aż mi gorąco jest. Nie, nienawidzę takich.
Bo się naoglądał chuj wie czego, kurwa. Myślisz, że kurwa co?
Bo to są progracze.
Pewno.
Tak.
Gościu pewnie cycka nigdy nie złapał, kurwa, a będzie mi mówił, jak mam żyć.
A teraz go zagotuję, pan. Dobrze, czego podkręcę. Ja i tak go dodaję po tym meczu i tak.
<laughs> Ale co, do znajomych go dodasz i mu będziesz pisał coś.
No jak, adres niech daje.
On coś podał z Poznaniem.
Tak.
Mam ją!
Pięknie.
A ty zabiłeś tamtą?
Tak, zabiłem Fiza.
No, bo elegancio. Elegancio Francio. Mam ją! O, o. Nie widziałem jej.
Kurwa. Dobra, Nikola, wróć sobie na mida. Morgana i tak się cofa, odpuszczaj sobie.
Gościu tym Viego ma mniej golda, kurwa, niż ja na supporcie.
Dlatego tak jak widać na załączonym obrazku nie warto szczekać. Chyba że szczekasz i masz coś do, poka- do pokazania, to wtedy tak, ale...
Ta. Lepiej na początku gry nie szczekać, kurwa, bo może się okazać, że w chuj nie zagramy. I gościowi już jest smutno, no nawet nie pisze, nie? Bo już wie, że się zbłaźnił. Teraz będzie tu przyłaził cały czas ginąć mi, kurwa. Noż ta Samira jest strasznie mocna. I patrz, pierwszy raz nie zbanowaliśmy Samiry i Morgany i od razu dostaliśmy.
No. I od razu Samira.
No. Leży.
Pięknie.
No. Co on tu chce, kurwa, atakować? Sam se atakuj, frajerze jebany.
zero dwa ma gościu, ty.
Idźcie na mida.
Ale śmiech. Idę.
No.
Nie wierzę w to, nie złapię go. Złapiesz go? Pięknie. Samira?
Uwaga, bo oni nas jadą tu.
Nie, nie.
Ona z ultem wiedzie. Nie, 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 nie możemy tędy wchodzić. Będzie mi pies mówił, kurwa, że ja Yumi grać, ale mnie, kurwa, zdrzaźnił.
Jeszcze mi napisał, że to jest moja wina, że on ma zero dwa, bo on kazał przyjść.
O Jezu. Nie trafiłem ultem, już by było po Serafince.
No.
Leży. Pa, pięknie.
Uhu.
Fizz.
Pis tam idzie do...
<laughs>
Wyklikany. Coś ten Viego miał jeszcze jakieś sita? Typ ma zero cztery.
No. Ale kurwa, jeszcze mają te chińskie kurwa znaczki na nikach, nie? Bo oni są przecież S K T jeden, kurwa. Najlepsi kurwa proplayerzy.
Napisałem mu, tyle miałeś do powiedzenia i gdzie jesteś teraz, kurwa. Dlatego i ja się cieszę, że to się nagrało, nie?
Szkoda, że menu nie nagrałem, kurwa, jak nas wyzywali ostro. Przecież dwa razy grę powtarzaliśmy, bo specjalnie brali takie piki, że, że można było grę powtórzyć, bo teraz po tym patchu jest coś takiego, że jak jest chujowy team comp.
Tak, no. Tak, bo my w ogóle dwa razy na niego trafiliśmy.
Co za kretyn jebany. Weź ten Viego, kurwa, niech do domu lepiej idzie. Dobra, ja się cofam, bo ja mu nie ufam. Oj. Uciekaj może stamtąd.
Tak.
Jak tam Viego? jeden pięć. Chińskie znaczki nie pomagają jednak w grze. <laughs> Że tobie chce się pisać, ja nie ten, ja nie ogarniam. Tak pisania w grze na szybko, ja bym godzinę mu pisał wiadomość. Za stary jestem, kurwa, na to.
Mi szkoda gry, żeby na odcinku stać bez sensu i pisać z nim, ale no muszę go trochę po, za to, co zrobił, nie?
<laughs>
Jeszcze Blue mu teraz zabiorę. <laughs> Nie, zesmajtował, wiedział, że już tu stoję, to... Ale jakby trzeba było, to multi odpalał normalnie w tego Blue. Oj! Serafinka ma ulta.
No.
Dobra, leży.
Oj, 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 oj. Dobra, dobra, ja nie lubię tu. Tak w dżungli uważaj tam, Nikola. Diego leci się wyjebać znowu.
Biorą naszego towera.
Eee.
O nie, leżę. Dobra. Viego leży też. Ładnie się wbił. Trzeba mu to przyznać. Viego dwa sześć, kurwa, ale był mądry, ale był mocny w gębie. Pierwszy raz na Samirę wygrywamy, Samira dwa sześć.
No, słaba jest.
Jax tylko tam się trzyma cały czas jeden zero. No i właśnie się nie trzyma. Co, biegniemy na bota, obronić tą wieżę?
Mhm.
Oj, nie trafiłem klatką, dobra.
A ja wargam w krzakach. Dawaj tą Morganę.
Już ta jebana i niewrażliwość, no. Oj, nie trafię i to jak mocno. Pierdolony fizol. Pa, leci za mną ostro. Mm.
Barona robię.
Tyle dobrego.
Jack zamiast report to napisał raport. <laughs>
Ciekawe za co. Niech tego Viego swojego kolegę z drużyny zreportuje lepiej.
Tak. Tak się pultali, a teraz nawet się słowem nie odzywają.
Teraz no, przestańcie trollować, kurwa ty, jak sami skurwysyny trolują tą grę pedały jebane.
Będzie to
O nie, Fizz, kurwa!
Bezpieczeństwo.
Niech ten Viego przestanie trollować, to wygramy, kurwa. Przestanie ginąć.
Gościu mając dwa siedem potrafi napisać mi, gdzie ja mam osiem siedem, że mam przestać fidować, ty.
Ja napisałem, że, żeby on przestał fidować, to ja napisałem, kurwa.
Ty osiem trzy, kurwa. Ale on wcześniej napisał.
On napisał, że no, żebyśmy przestali trollować. Przecież tu nikt kurwa gry nie troluje, my zawsze gramy na sto procent kurwa swoich możliwości. <laughs> Nawet jak czasami to wygląda inaczej.
<laughs>
W życiu bym sobie z gry nie strollował, nie jestem taki pojebany kurwa, ja tu gram, żeby wygrywać, bym czas tracił na, na trollowanie jakieś. Kurwa, nie biegnę z tym fizem, bo mnie zabije. No nie, chłopie, nic tu nie zrobimy. No i chuj. Oj, leżę. Niepotrzebnie to zrobiłem. Ale jestem idiotą.
O, wyzywa cię, ciota Lux.
No.
Mnie też.
Pięknie, pięknie. Gościu trzy osiem. Wbija się sam w trzech, kurwa, i nie, w ogóle brak słów. Ja to zawsze wyciszam takich ludzi, no ale teraz, że tak powiem, na potrzeby filmu zostawię. Takiego idiota niech se popisze. Oni te jego chińskie znaczki zjebane. Ale on teraz jest pro dzięki tym znaczkom. Mm. Nie wtrafiłem.
Ten wiek jest chory na głowę, nie?
No jakiego ten Jax widać, że kieruje? Bo ten Jax jeszcze coś tam... No dobra, Jax też już jest dwa cztery. No ale Jax był w mistrzu, tak? A ten do diamentu tylko doszedł, bo on nie miał tej mistrzowskiej bandery. Więc kolega go kieruje, kurwa, ten cały czas jęczy bułą jest, no bo Jax się nie odzywa praktycznie. A ten ma najwięcej do powiedzenia. Chuj nie taką gra, że ja pierdolę.
O Jezu, gdybym miał wybieranie głosowe, to mógłbym mu powiedzieć, co o nim myślę, ale tak to nie.
Pierdolę, no.
No, nie ucieknę. Nie, nic tu nie zrobimy. <laughs> Gościu jest tak słaby. Jest tak chujowy. Ja mam więcej golda niż ten Jax. Co oni w ogóle? Ale kurwa.
Nie mogę tego prze... Ja pojadę po kurwę jutro, nie? Ja biorę jutro wolne. Oj, to...
Jakby ludzie nie byli anonimowi w internecie, to by nie byli tacy cwani.
No tak.
Pa, prawie ściągnąłem tego, tego Fiza.
O, no nie mogę, no gościu mnie tak wyprowadza z równowagi, aż mi głowa zaczęła boleć.
Koniec. <laughs>
Ja go i tak dodaję teraz, nie?
Bierz go jeden na jeden od razu. <laughs> Dobra gra, dobra gra. Spadam właśnie. A nie, miałem kartę tarczy. O ja. Dobrze. Jegida Galdio jeszcze wjechała. Dobrze, dobrze. Czyli nie spadłem. Od razu lecą reporty za wyzywanie. Chociaż równie dobrze i tobie też powinienem dać.
Daj mi też, mam dość tej gry, mam nadzieję, że mi zabiorą te konto.
<laughs> Frajerzy jebani, ale oni byli cięcy.
Dobra, YouTubie, <laughs> widzimy się na następnej grze, chyba że bany dostaniemy. <laughs>
No, nara.